Dobry wieczór. Zdajemy sobie sprawę wszyscy, w jakiej jesteśmy sytuacji, w którym momencie i jakie cele przed nami jeszcze i, i robimy wszystko, żeby pewne rzeczy zrealizować, a przede wszystkim dać szansę rozwoju trochę młodym zawodnikom i, i, i dziękuję dzisiaj. Nie boję się tego słowa powiedzieć, mimo porażki kolejnej. Dziękuję chłopakom, bo, bo postawili się dużo, dużo mocniejszemu przeciwnikowi teoretycznie i, i pokazali, że przy dobrej organizacji, przy realizacji pewnych założeń, przy dużej ambicji i, i są w stanie na tym pierwszoligowym poziomie zafunkcjonować. Oczywiście kulturą gry czy, czy posiadaniem piłki przeciwnik w tych elementach był lepszy, ale, ale my też mieliśmy swoje dzisiaj sytuacje i gdyby trochę więcej szczęścia było, to mogliśmy się pokusić o jakąś niespodziankę i, i, i tyle. No, kolejne mecze przed nami. Myślę, że, że nie zmienimy kursu i ta młodzież będzie dostawała szansę. Dziękuję bardzo.